Karczujemy wjazd do tajgi, żeby się przecisnął tygrysek. Jedziemy, żeby go całego nie porysować tak dramatycznie. Jedziemy. Dobra, wyłączę. Generalnie przedzieramy się tajgą do miejsca kempu, tak żeby nie uszkodzić za bardzo aut. Dobra, tu musimy wysiąść. Strasznie dymi coś tygrysek. Musimy wysiąść i ten rozkminić sytuację. Dobra, na razie chłopaki wycinają drogę. Jest bardzo gęste. Są zarośla, także no nie jest lekko. Zaraz będziemy mieli sekcję błotną przed kampem. Szykujemy przejazd dla tygryska, bo strasznie dymi. Strasznie dymi coś tygrysek, ci powiem.
Ale pewnie, pewnie nie chociaż silnik nie
Co? Wrzuciłem preparat do czyszczenia wtrysków, to może mieć wpływ?
No.
Bo tak bardziej, bo bardziej dymi.
Któryś leje? No, kopci no.
Nie dymi. Ale wlałem ten preparat, na preparacie chodzi. Zaraz robimy przejazd i musimy się dobić do sekcji błotnej. Ja już tygryska przerysowałem.
Tak.
Górą.
Góra, no to na, na wysoko góra
Dobra, idzie drugi. Jesteśmy przy części kempowej. Dobra, generalnie na razie kończymy sekcję błotne. Zaraz będziemy robili poszło tutaj łatwo i zaraz będziemy robili kemp. Także to. Dobra, tu gdzieś generalnie kempujemy. Te kempu się zrobiły dosyć konkretne kolejny. Postawiamy teraz separatora. Musimy zjechać z tych traw, żeby ognisko nie zapaliło nam tutaj buszu. Generalnie dotarliśmy do, do punktu, gdzie zbudujemy bazę. No i co, i będziemy tam działać, ale grunt jest grząski, więc będzie głęboko. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, jak te kolejne wyglądają, ale może być tak, że wyjazd będzie nie taki piękny jak wjazd. No zobaczymy. Będziemy to się martwić.
Wieżowcy tak zwany base jumping, no to już jest tam kurwa gruba, du, duża liga, tak, to już są goście, którzy tam.
Fanatycy, kurwa.
Przygotowanie do terenu. Do ilu kopara schodzimy?
zero osiem.
Do zero przecinek osiem. Schodzimy na tyle, a na przodzie jedynkę zrobimy, nie?
Jedynka.
Trasę już mamy ułożoną i zaraz ruszamy. Mamy taki rów do pokonania. Musimy go objechać, żeby wjechać w strefę teren. Także zaraz będziemy ten w tygrysku ogrzewanko chodzi. Tu kucharz akrobata szykuje tu posiłek. Musimy zaraz pokonać ten rów i wjeżdżamy w strefę terenu.
Koło w... Dobra, jeszcze, jeszcze dawaj.
To na wprost na ciebie, przez to drzewko.
Lusterko poszło.
Dobra. Lusterko jeszcze jest jedno, drugie też w miarę. Czy się urwało? Co?
Zgięło się. Zaraz zrobię.
Urwa.
Operator szykuje się do wjazdu w nieznane. Się ustawia i tu będzie się ładował.
Szybki serwis. I powychodziło dużo rzeczy takich, jak latające kabelki przez te krzaczory, czyli trzeba zrobić jakiś patent, żeby nie pourywać przewodów.
Nagrasz, tak? Kopara te wszystkie rzeczy?
Tak, teraz podpinamy wtyczki i wszystko, więc jest dobry test, żeby to wszystko wyeliminować, żeby takich sytuacji nie było, na przykład tak jak to, żeby nie urwać, jak wpadnie gałąź, a jak łamiemy gałęzie, idziemy grubo, no to takie rzeczy się dzieją, więc to trzeba wszystko wyeliminować.
To krzak. No to mi się daje, że jest droga stara, wiesz? Przypomnę mi widzom, że kopara ma dwa metry, więc to nie jest tak płytko <laughs> wzrostu.
Musiał przez to drzewo się przejebać, tam wyjechać nawet ten ten.
No taki mam plan właśnie, żeby tak zrobić, żeby się przepierdolić przez... Yy, wjechać. No w razie w mamy tam drzewo, mamy liny, żeby tam się dociągnąć.
Pojedziesz na pewno, chyba że tutaj gdzieś. Zaraz się pojawi tygrysek. Ogień, ogień! Jest i on. No dobra, bez problemu. I operator na dachu.
Taki teren.
Nie, to jest. No, do lewej. No. Dobra. Bułka z masłem. Urwaliśmy tablicę. Kolejny słaby punkt do wyeliminowania.
Zobacz kopara ten Czy, czy coś przejdę nad nim? To iść tą prawą? Ale czy to iść prawą, czy się nie zajebę tu? Kręć to para, to możemy pojechać. Dobra, i teraz wjeżdżam w to i napierdam, tak? Mamy, dobra, i teraz na to Przesadziliśmy. Kurwa, no. Mam taki problem z tą steką. O, czy trening ogólnie poszedł bardzo dobrze, ale pourywały się takie różne...
Mamy taki temat, że tak, jakiś krzaczun urwał przewód, pękł przewód i, i trzeba teraz go wymienić.
Nie może być bez awarii. Nie mamy powietrza, nie? W układzie. Tu musimy właśnie naprawić. Tutaj widzimy po treningu, że takie właśnie różne rzeczy musimy pochować. Bo wszystko co wystaje, jest taki trudny teren z dużą ilością krzaków i one wszystko powyciągały, nie? No i teraz widzicie, naprawiamy, wykopane do domu z hamulcami. Sytuacja się rozwija, bo nie mamy powietrza, ale pasek jest, nie? A poczekaj, gdzie mamy zasys do sprężarki z tyłu? No i pierwsza woda w kamperze. Takie rzeczy też się zdarzają. Widzicie, wlała nam się woda tyłem do auta. Schowki też ciekawe, na ile były wodoodporne. Zobacz, teraz woda ze stara, także szybko żeśmy pierwszy raz zmoczyli. Taki los terenowego kampera też. Terenowy kamper. Takie rzeczy się mogą zdarzyć też.